Hej, filmomaniacy! Dzisiaj na tapecie mamy American Hustle, film, który kipi od oszustw, intryg i nieprzewidywalnych zwrotów akcji. Akcja toczy się w 1978 roku. Poznajemy Irvinga Rosenfelda, kręcącego się w świecie fałszywych obrazów i pożyczek, właściciela sieci pralni chemicznych w Nowym Jorku. Spotyka on zjawiskowa Sidney Prosser, była tancerkę, która marzy o podboju miasta. Między nimi iskrzy łaczy ich miłość do muzyki Duke'a Ellingtona, a ich wspólna pasja przeradza się w niezwykle dochodowy biznes. Sidney, podając się za angielska arystokratkę, uwodzi bogatych klientów, a ich wspólny dochód rośnie lawinowo. Otwarcie luksusowego biura i założenie firmy London Associates to tylko początek ich przygody. Ale Irving ma problem żonę Rosalyn i syna Deniego, których bardzo kocha. Rosalyn, nie chcąc dać mu rozwodu, szantażuje go, grożąc ujawnieniem jego działalności. W ich życiu pojawia się Richie DiMaso, agent FBI, który, złapawszy Sidney na gorącym uczynku, proponuje im układ w zamian za współpracę. I zdaniem kilku prominentnych oszustów otrzymają wolność. Sidney proponuje ucieczkę, ale Irving waha się. Wtedy Sidney ogłasza, że zwiąże się z Richie. Irving planuje kolejną aferę, ale jeden z klientów proponuje wciągnięcie w nią burmistrza Camden, Carmine'a Polito, który marzy o ożywieniu kasyn w Atlantic City. Richie widzi szansę na wciągnięcie w sprawę skorumpowanych polityków. Operacja rusza, a Sidney i Richie realizują własny plan, wciągając w to nawet operatorkę FBI. W grę wchodzą miliony dolarów, a sytuacja komplikuje się za sprawa Rosalyn, która zaczyna romans z gangsterem. Irving musi rozwiązać swoje problemy rodzinne, żeby uratować operację. W tle pojawiają się mafijni bossowie i korumpujący się politycy. Na końcu okazuje się, że wszystko to było gra, a prawdziwe intencje uczestników pozostają niejasne. Czy Irving i Sidney wyjdą z tego cało? Czy Richie poniesie konsekwencje? O tym musicie przekonać się sami. Polecam American Hustle, to film, który trzyma w napięciu do samego końca.